Ziarenka. Flora zmierza w stronę pociągu przygotowana na wszystkie ewentualności. Ma ze sobą cały potrzebny sprzęt naładowany na więcej niż kilka długich godzin działania. Wzięła też ładowarkę, żeby w razie potrzeby doładować te kilka zużytych procent, a sprzęty do nagrań sprawdziła jeszcze wczoraj. Lampki wyraźnie migotały na zielono jednostajnym światłem. Poziom naładowania wskazywał sto procent. Parking został wykupiony już dwa dni wcześniej, bo i to można zawczasu zaplanować, a z dostępnością w takich miejscach bywa różnie. Właściwie o ubraniach na ten dzień też pomyślała już dzień wcześniej, bo z rana nie wiedzieć czemu. Czas lubi przyspieszać, więc po co mu w tym pomagać? Jestem trochę przed czasem, pomyślała, spoglądając na zegarek. To dobrze, bo pośpiech nikomu nie służy. To prawda. Nie służył nie tylko jej samej, ale ludziom wokół, bo przecież jak człowiek się śpieszy, to nie ma głowy do dzielenia się uśmiechem z ludźmi i zapomina, jak wiele może zmienić taka chwila życzliwości. Na peronie o tej porze było dość cicho. Tak wcześnie rano odjeżdżają w większości pociągi długodystansowe i nie ma takich tłumów jak choćby godzinę później. Super, powiedziała do siebie Flora, patrząc na zbliżające się ku niej wagony. Pociąg też jest dziś na czas. To ten do Warszawy? Upewnia się zachęcona uśmiechem Flory podróżniczka. Tak, tak, dokładnie ten. Trzy godziny i będzie pani na miejscu. Dziękuję. Nie chciałabym krążyć z tymi roślinkami po całej Polsce. Śmieje się, podnosząc zapakowane siatki pełne niebiesko-błękitnych kwiatów o motylkowym kształcie. To proszę przodem, dodaje Flora. Widzi pani, zwraca się do Flory kobieta, jakiś czas temu sąsiadka podarowała mi małe ziarenka, prosząc, bym zasiała je i pozwoliła im rosnąć. Co innego mogłabym z nimi zrobić? Mówi, tylko nie kupuj dodatków czy odżywek, by przyspieszać ich wzrost. W miarę możliwości podlewaj je po prostu i daj im czas i przestrzeń, a zobaczysz, jak pięknie wyrosną. Tych roślin nie trzeba trzymać w ryzach, jakby się to mogło wydawać. Ich wzrost zadziewa się bez większej ingerencji, wystarczy zaufać i pozwolić działać naturze w swoim tempie.
Tak, to ważne, odpowiada skonsternowana Flora, wskazując miejsce napisane na trzymanym w dłoniach kobiety wydrukowanym bilecie. O oznacza okno, dodaje. I jak wyjdzie słońce, to zerknę ukradkiem na te pani kwiaty. Do widzenia. Do widzenia, odpowiada kobieta podróżniczka, kierując się na wskazane przez Florę miejsce. Patrzy to na nią, to na kwiatki, i jakby już wiedziała, że niosą istotne przesłanie, które Flora zrozumie dopiero po czasie. Podróż okazuje się bardzo przyjemna. Może trochę dużo tych reklam i komunikatów przekazywanych przez głośniki, by wysiadający pamiętali o zabraniu bagażu i o zostawieniu po sobie porządku. I o tym, jak podróżować ze zwierzątkiem i żeby wstrzymać się z głośnymi rozmowami do momentu opuszczenia pociągu. No tak, może to istotne, by o tym przypominać, bo czasami najprostsze rzeczy umykają w natłoku codziennych spraw, a drobne gesty uprzejmości mogą uczynić podróż lepszą dla wszystkich. W Warszawie czuję się jak mała kropka, myśli Flora. A potem zgodnie z planem pyta, jak dostać się na Bielany. Kupuje bilety na tramwaj, od razu w dwie strony, żeby już nie stresować się szukaniem biletomatu później. A po czterdziestu minutach dociera w umówione miejsce. Mówię ci, mówię ci, Flora, wszystko jest dobrze. Po co tyle stresu z tym całym nagrywaniem? Powtarza sobie w duchu. O, jesteś, Flora, okej, chodź, chodź, zaczynamy. Kilka prób, adaptacja do miejsca, mikrofony przypięte do bluzek, stelaż dokładnie naprzeciwko twarzy, światło, nagłośnienie i ciach. Mamy to! Mamy to. To dla mnie taki ważny temat. Dziękuję. Ja też dziękuję. Do następnego razu. Do następnego razu, odpowiada Flora, uśmiechając się do kobiety, która nagle wydaje się jej znajomą od zawsze. Choć właśnie dziś się poznały. Teraz tramwaj, piętnaście przystanków i pociąg z peronu czwartego. Tak, przyjechał na czas, co za dzień. Teraz wsiądę i mogę wracać ze spokojem do siebie. Flora zakłada słuchawki, by raz jeszcze posłuchać tego, co powstało.
I tylko głos bilecików do kontroli nie pasuje do odtwarzanego obrazu. Odtwarza więc jeszcze raz i kolejny. I kolejny raz i, i już wie. Wie, że innego głosu nie będzie. Że może klikać kolejny raz i nic nie usłyszy. Może tylko swój wewnętrzny głos, który podpowiada, że nie pomogły naładowane na sto procent sprzęty ani dodatkowe zasilanie, ani przed dzień przygotowane ubrania, a tym bardziej wykupiony na dwa dni wcześniej bilet parkingowy. Nie pomagają też łzy, które nie chcą się rozpłakać, ani ogromne rozczarowanie tym, że dźwięk w ogóle się nie nagrał. Dźwięk w ogóle się nie nagrał. I nie ma już nic, co można byłoby zrobić na zapas. No tak, myśli Flora, próbując wziąć oddech, żeby zadzwonić do współprowadzącej. Do pewnych spraw nie da się przygotować. Wystarczy zaufać i pozwolić, by rzeczy działy się w swoim tempie. I jak z baptysją błękitną, myśli, zastanawiając się, skąd wzięła nazwę niebiesko-błękitnych kwiatków o motylkowym kształcie, bo spotkana rano pasażerka mówiła tylko o tym, by sadzić ziarna i pozwolić im rosnąć bez trzymania ich w ryzach. Wsiadając do samochodu, Flora zaczyna się śmiać, bo co innego jej zostało. I już wie. Wie, że jutro nie przygotuje ubrań na kolejny dzień.